Cześć wszystkim! Dziś zaprezentujemy Wam najnowszy czytnik od firmy Amazon Kindle Paperwhite dwunastej generacji. Miłego oglądania! Prezentację zaczniemy od opakowania. W środku znajdziemy czytnik, instrukcję obsługi oraz kabel U S B typu C. A tak prezentuje się cała zawartość opakowania. Kindle posiada siedmiocalowy wyświetlacz z wbudowanym przednim oświetleniem o rozdzielczości trzysta pikseli na cal. Czytnik posiada wodoodporność I P X osiem. Nasz egzemplarz posiada szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej oraz kolor czarny. Dostępny jest również wariant trzydzieści dwa gigabajty pamięci, jednak jedynie w kolorze metalicznym czarnym bądź metalicznym zielonym. W dolnej części ekranu znajdziemy port U S B typu C oraz przycisk uruchamiający. Czytnik nie posiada przycisków do zmiany stron. Kindle nie posiada polskiej wersji językowej. Za to producent na stronie produktu zapewnia, że czytnik cieszy się o dwadzieścia pięć procent szybszym przewracaniem stron. Faktycznie czytnik działa bardzo płynnie, interfejs jest czytelny, a czytanie przyjemne. Paperwhite dostępny jest w dwóch wersjach, podstawowej oraz Signature Edition. Wspomniane wcześniej różnice dotyczą pamięci wewnętrznej, a dodatkowo Signature Edition oferuje funkcję ładowania bezprzewodowego oraz czujnik światła umożliwiający automatyczną regulację podświetlenia, do którego teraz przejdziemy. W naszej wersji podświetlenie ustawia się indywidualnie. Sprawdźcie, jak to się prezentuje podczas dnia przy włączonym świetle. A teraz bez włączonego światła, wieczorną porą. Paperwhite wyposażony jest w tryb ciemny, który uprzyjemnia wieczorne czytanie, mniej obciążając przy tym oczy. Kindle oferuje wiele możliwości personalizacji tekstu podczas czytania. Użytkownik może zmieniać czcionkę, jej rozmiar, orientację ekranu, a także dostosowywać marginesy i odstępy między wierszami. Podczas czytania można wyróżniać wybrane fragmenty tekstu, zaznaczając je, podkreślając lub dodając własne komentarze.
Wszystkie zaznaczenia są gromadzone w dedykowanej zakładce, co umożliwia szybki i wygodny powrót do wybranych fragmentów. Czytnik jest lekki oraz kompaktowy. Według danych producenta bateria może wytrzymać nawet do dwunastu tygodni na jednym ładowaniu. Wbudowana przeglądarka w połączeniu z Wi-Fi umożliwia przeglądanie internetu oraz czytanie ulubionych gazet online. Amazon Kindle Paperwhite w wersji podstawowej kosztuje osiemset złotych, natomiast w wersji Signature Edition osiemset osiemdziesiąt złotych. Co sądzicie o tym czytniku? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki ebook oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.